Cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale postanowiłem, że przedstawię Wam sześć wskazówek, które pomogą Wam podczas grania w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. W sklepach ubrania, bronie i pozostałe wyposażenie prezentowane jest losowo. Wystarczy poczekać pod sklepem dwadzieścia cztery godziny i asortyment sklepu może się zmienić. W ten sposób możemy zdobyć unikalne epickie wyposażenie związane z gangami, korporacjami, czy też nabyć legendarne elementy modyfikacji broni i ubrań. Jeśli znalazłeś na ziemi legendarne wyposażenie, na przykład w skrzyni czy przy zwłokach jakiejś postaci, nie podnoś go od razu. Zrób zapis gry, po czym możesz zerknąć, ile slotów modyfikacji ma leżąca na ziemi legendarka. Jeśli będzie słaba, zawsze możesz szybko wczytać zapis gry i spróbować podnieść ją jeszcze raz. Często dzwoń do swoich kontaktów w telefonie, nawet jeśli nie wysyłają ci wiadomości. W ten sposób uchronisz się od pominięcia aktywności i zadań. Jest taka możliwość. Sam podczas pierwszego podejścia do gry przegapiłem kilka misji, które mogłem wykonać, jeśli zadzwoniłbym do ludzi zapisanych w kontaktach. W trakcie przechodzenia fabuły mogą mieć oni dla nas dodatkowe interakcje i zadania, które potem przestają być aktywne. Kolekcjonuj wyposażenie, szczególnie bronie, jeśli chcesz uzupełnić specjalnie przygotowane pod to miejsce w twoim mieszkaniu. Bronie, które pasują w puste sloty, niekoniecznie mają opis, że są kanoniczne. Może to być zwykłe, rzadkie wyposażenie, które należy do konkretnej postaci. Warto zanosić cały sprzęt do swojego mieszkania, ewentualnie tymczasowo przetrzymać go w bagażniku samochodu. Wykonuj zadania poboczne, rozwijaj swoją postać. Nawet jeśli nie jest to nigdzie napisane wprost, ma to wpływ na fabułę główną. Zakończeń jest siedem. Niektóre pozostaną dla ciebie niedostępne, jeśli będziesz wykonywał zadania fabuły głównej, pomijając te związane z wątkami pobocznymi. Dobrym sposobem na zarobek jest rozwijanie umiejętności związanej z wytwarzaniem legendarnych przedmiotów. Najlepiej wtedy zdobyć schemat legendarnej snajperki Ashury, która nie jest droga przy tworzeniu, a można ją szybko sprzedać za pięć tysięcy dwieście euro dolarów. Zarobek można zwiększać, rozwijając perk, który zwiększa zarobek z wytwarzanego przedmiotu o dziesięć procent. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące gry czy też samego uniwersum, możecie zadawać je w komentarzach. Z przyjemnością na nie odpowiem, a jeśli temat będzie bardziej rozbudowany, to przygotuję o tym materiał. Tymczasem trzymajcie się, cześć!